Maryla Rodowicz, dziś uznawana za jedną z największych legend polskiej sceny muzycznej, wolałaby, aby pewne wspomnienia bezpowrotnie wymazały się z jej pamięci. Chociaż jej życie zawodowe rozkwitało, a ona sama była symbolem nie tylko ogromnego talentu, ale i nieprzeciętnej urody, jej serce nieraz wystawiało ją na bolesne próby. Los splótł ją z wieloma mężczyznami, wśród których nie brakowało takich, którzy potrafili ją unieść w euforyczne wyżyny miłości, ale i takich, którzy pozostawili w niej głębokie rany. Jedną z tych historii, które dziś wolałaby zakopać w najdalszych zakamarkach pamięci, był romans z pewnym fotografem, relacja, za którą przychodziło jej potem słono zapłacić. W czasach, gdy jej popularność rosła z każdym dniem, Maryla związała się z czeskim producentem muzycznym, Franciszkiem Janeckim. Ich wspólna historia rozpoczęła się w tętniącej życiem Pradze, gdzie marzyli o przyszłości utkanej z codziennych, wspólnych chwil. Wśród wąskich uliczek Starego Miasta, wśród zapachu kawy i dźwięku tramwajowych dzwonków, budowali dom, który miał być świadkiem ich wspólnego życia. Jednak cień zazdrości, jaki padł na ich związek, powoli zagęszczał atmosferę między nimi. Franciszek, choć bez wątpienia kochał Marylę, był chorobliwie zazdrosny, a jego wybuchy złości stawały się coraz częstsze i trudniejsze do zniesienia. Pewnego dnia, po kolejnej gwałtownej awanturze, Maryla poczuła, że nie może już dłużej tak żyć. Z ciężkim sercem spakowała swoje rzeczy i opuściła Pragę, żegnając tym samym marzenia o spokojnym, wspólnym domu. Po powrocie do Polski, pełna żalu i rozterek, zamieszkała w warszawskim hotelu M D M. Miejsce to, choć pełne życia, wydawało jej się wtedy smutne i obce, przypominając na każdym kroku o rozpadzie niedawnych nadziei. W rozmowie z Jarkiem Szubrychtem wspominała tamten czas jako okres zagubienia i trudnych emocji. Próbując uleczyć poranione serce, posłuchała rady swojej serdecznej przyjaciółki Agnieszki Osieckiej. Ta namówiła ją, aby nie rozpamiętywała przeszłości, lecz zrobiła coś dla siebie, coś, co pozwoliłoby jej odzyskać radość życia. Pod wpływem tej zachęty Maryla zdecydowała się na udział w sesji zdjęciowej. Fotografię miał wykonać znany i ceniony fotograf, którego nazwisko elektryzowało świat sztuki. Już podczas pierwszego spotkania między nimi zaiskrzyło. Maryla, mimo że była przyzwyczajona do uwagi, jaką wzbudzała, poczuła się wyjątkowo adorowana. Fotograf nie ukrywał swojego zainteresowania, cierpliwie czekał pod hotelem, aż w końcu, po wielu dniach czekania, doczekał się momentu, w którym mógł zabrać Marylę wraz z jej dwiema ciężkimi walizkami do swojego mieszkania. Choć z początku mogło się wydawać, że historia ta ma szansę przerodzić się w coś pięknego, Maryla od samego początku nosiła w sobie przeczucie, że ich drogi nie powinny się ze sobą splatać. Relacja szybko pokazała swoje mroczne oblicze. Podczas wspólnego wyjazdu do Sopotu, w atmosferze nadmorskiego wiatru i szumu fal, Maryla postanowiła zakończyć tę znajomość.
Powiedziała mu wprost, że to ich ostatni wspólny wyjazd, że każdy ich kolejny dzień razem byłby tylko bolesnym przedłużeniem czegoś, co już dawno nie miało sensu. Tam, w Sopocie, wydarzyło się jednak coś, co na zawsze zmieniło jej życie zawodowe. To właśnie podczas tego festiwalu świat po raz pierwszy usłyszał piosenkę Małgośka. Publiczność oszalała z zachwytu, a Maryla w jednej chwili stała się najjaśniejszą gwiazdą polskiej estrady. Jednak triumf artystyczny niósł za sobą także osobiste konsekwencje. Zraniony mężczyzna, nie mogąc pogodzić się z odrzuceniem, postanowił się zemścić. Maryla wspominała w swojej autobiografii, że gdy ona spędzała długie godziny na próbach w sopockim amfiteatrze, on oznajmił zgromadzonym fotoreporterom, że ma wyłączność na jej fotografowanie. Był to pierwszy cios, nikt poza nim nie zrobił Maryli ani jednego zdjęcia podczas koncertu, odcinając ją od medialnego wsparcia, które wtedy było na wagę złota. Po koncercie, za który otrzymała nagrodę w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych, przyszło kolejne rozczarowanie. W tamtych czasach honoraria wypłacano artystom w kopertach, często bez żadnych oficjalnych dokumentów. Ufając jeszcze wtedy swojemu byłemu partnerowi, Maryla poprosiła go o przechowanie pieniędzy. Była zmęczona występami, zmieszana emocjami i chciała choć na chwilę oprzeć się na kimś, kto wydawał się wtedy jeszcze bliski. Jednak po bankiecie, gdy atmosfera unosiła się jeszcze echem sukcesu, fotograf oświadczył jej, że zabiera pieniądze, uzasadniając to kosztami, jakie rzekomo poniósł podczas ich znajomości. Jakby tego było mało, w jego mieszkaniu pozostały wszystkie jej ubrania, osobiste rzeczy i kostiumy sceniczne, które były dla niej bezcenne, szczególnie teraz, gdy za kilka dni miała wylecieć do Włoch, a potem do Paryża, by kontynuować trasę koncertową. Maryla, zmuszona do działania pod presją czasu, bezsilnie patrzyła, jak mężczyzna przywłaszcza sobie wszystko, co należało do niej, nie pozostawiając jej nawet najmniejszej szansy na odzyskanie swojej własności. Choć od tamtej chwili ich drogi nigdy już się nie przecięły, gorzki smak zdrady i niesprawiedliwości pozostał w niej na długo, przypominając, że nawet największe zwycięstwa mogą mieć swoją ukrytą, bolesną cenę.